27 lipca, środa, dziś wyjazdowe studio specjalnie dla Państwa z Łap. Tutaj dzisiaj rozstawiliśmy swój namiot na Placu Niepodległości. Od samego rana gościmy na antenie wielu zacnych gości. Teraz będzie, drodzy Państwo, bardzo słodko. Ze mną Lech Truskolawski, właściciel cukierni U Lecha. Witam Pana, dzień dobry.
Dzień dobry, chciałem raz sprostować, nie Lech, a Leszek. Lech to moja firma.
Leszek. Leszek.
A stąd się nazwa wzięła, bo wtedy, kiedy zmieniałem swoją nazwę firmy w 1987 roku, z uwagi na to, że wtedy nikt nie myślał o nazwisku, w tej chwili bym na pewno się nazywała firma Truskolawski, a z uwagi na to, że wtedy to były takie przejściowe, a z uwagi na to, że nie mam syna, a przejmie córka to działalność, a temu kilka lat robiliśmy badania znajomości na rynku podlaskim tej firmy i stwierdzili dwa ośrodki badające, że nie ma sensu zmiany nazwy, bo jest tak rozpoznawalna ta firma, że po prostu nie możemy sobie pozwolić na zmianę.
A U Lecha. Mhm. Mhm. Ale u Lecha może bardziej do ucha wpada. Mhm. Mhm. No właśnie, bo ma pan sieć właśnie cukierni. Ile ma pan cukierni?
To znaczy mam własny sklep przy zakładzie w Łapach i siedzibę w Łapach i w Białymstoku mamy trzy własne lokale, cukiernie, w których są punkty, aneksy kawiarniane.
Mhm.
Także można sobie wypić kawkę dobrą, zjeść ciastko, jak też na miejscu i na wynos.
No właśnie, ja tutaj miałam okazję spróbować pana specjałów. Bardzo dobre, muszę przyznać. Naprawdę słodkie, naprawdę dobre.
Staramy się, przede wszystkim są to wszystkie prawie receptury moje autorskie. Nawet jak wymiana z kolegami receptur powoduje to, że wymieniamy się często z tym, że nie mam przypadku, żeby receptura, którą dostałem od kolegów, w ramach wymiany została ona niezmodyfikowana, niedopracowana do wymagań konsumentów, klientów po prostu, bo dla nas największym wyznacznikiem jest zadowolenie naszego klienta.
Pan wie, co dobre.
Ja wiemy, co dobre, z tym, że często się zdarza tak, że opracujemy bardzo ciekawą recepturę nową i nieraz dopiero w trzecim, czwartym razie w ciągu roku dopiero ona się przyjmuje. Są wyroby, od których są niewiasty wręcz uzależnione nawet.
A co to za wyroby?
A są takowe, to znaczy przykładowo ciastko alpejskie albo torcik alpejski.
Ale to niedobrze, jak się można uzależnić.
No ale to jest tak piękny smak, że po prostu tak jak Coca-Cola, czym się więcej pije, tym się bardziej chce.
Mhm.
Podobnie z naszymi wyrobami.
A czy to tu mamy gdzieś na stole, czy nie?
Jak ktoś spróbuje, akurat tutaj nie ma, ale zapraszam do kawiarni obok parę metrów na dobrą kawkę i wtedy poczęstuję ciasteczkiem. Poza tym no, przy okazji mogę poinformować klientów, po prostu konsumentów, że często popełniamy błędy w domu, konsumując ciasto z lodówki.
Oho.
Ciasto powinno mieć temperaturę pokojową 20 stopni, dopiero wtedy mamy cały bukiet aromatu, możemy to wszystko w całości konsumując odesłać.
Ale co z trwałością?
Trwałość, nie ma problemu, przechowujemy w warunkach 2,6, a do konsumpcji nawet 3-4 godziny nie ma prawa nic się stać w warunkach pokojowych, wtedy dopiero konsumujemy i wtedy mamy cały bukiet po prostu smaku.
Bo to chyba o to nam chodzi. Mhm.
Przykładowo na Mistrzostwach Świata, gdzie byłem kilka razy jurorem, podawane jest to wszystko właśnie nie z lodówki, a podawane jest właśnie w temperaturze optymalnej do konsumpcji, bo wtedy trzeba w bardzo krótkim czasie Przykładowo w ciągu 3 godzin jest nieraz około setki degustacji, przeróżnych degustacji. I teraz jest, punktacja jest, tego nie da się zmierzyć, zważyć, tylko smaki, receptory smakowe.
Mhm.
Jest dla jurora tylko woda niegazowana.
Mhm.
I niestety często jest wszystko filmowane, oceniane i potem jest to po prostu, nieraz się zdarza tak, że pamiętam na Mistrzostwach Polski jeden zawodnik startował 2 razy i raz mu zabrakło do pudła 3 punkty na 1500 możliwych do zdobycia.
Mm.
I 2 razy był czwarty.
U. To ból.
<laughs> Ja wiem, czy no miał pecha, delikatnie mówiąc.
To ból.
Coś to jest 3 punkty na 1500 możliwych.
No pan jako juror nie pomógł, no.
No, my nie wiemy, bo kto inny zlicza.
Jak państwo słyszycie, cukiernia to naprawdę dość szeroki temat. Tutaj warto się pochwalić, że pan Leszek, dobrze mówię, jest też właścicielem mistrzowskich tortów.
Tak, bardzo dobrze, dziękuję.
Jak wygląda i smakuje taki mistrzowski tort?
To znaczy braliśmy udział, między innymi moja córka, następczyni, która przejmie tę firmę, po prostu skończyła studia magisterskie, w tej chwili doktoranckie, jest mistrzem cukiernikiem. Braliśmy udział w Poznaniu na Polagrze. Był turniej tortów grylażowych w imienia Wojtka Kandulskiego, naszego chyba najlepszego polskiego świętej pamięci cukiernika, który stworzył ośrodek szkoleniowy w Polsce. Spod jego ręki wyszło właściwie wszyscy cukiernicy liczący się w kraju. Zostali przeszkoleni łącznie ze mną.
Mhm.
I niestety i tam między innymi moja córka może stety zajęła trzecie miejsce, a mieliśmy taki dość przykry incydent, bo torty były oceniane smakowo następnego dnia, a w nocy tort, który był przygotowany do oceny smakowej, niestety na targach zginął. I poszedł do oceny smakowej.
Jak to?
No zdarzyło się, do oceny smakowej poszedł tort, który stał całą noc w cieple. <laughs> I stąd i trzecie miejsce zajęliśmy, także było to specyficzne, bo grylaż to jest takie bardzo chrupkie torty, wykonane na samej czekoladzie.
A i tak trzecie miejsce. Mhm.
To w ogóle my specjalizujemy się, nasza firma się specjalizuje w naturalnych surowcach. Generalnie wykładnikiem firmy cukierniczej jest w tej chwili ilość zużytych jajek świeżych, a nie mąki czy cukru. To się liczyło jakby w poprzednim systemie.
Mhm.
Praktycznie pracujemy tylko na czekoladzie. Można precyzyjnie na kuwerturze, bo czekolada w tej chwili zgodnie z normą unijną może być w czekoladzie 5% tłuszczów innych jak masło roślinne, a w kuwerturze jest tylko i wyłącznie masło roślinne. Po prostu. Dlatego tak jak czytamy przykładowo na opakowaniu, że jest 70% kakao w czekoladzie, to nie jest prawda, że jest 70% kakao.
Mhm.
Jest to wszystkich składników pochodnych ziarna kakaowca.
Już teraz wiem, na co będę zwracać uwagę, wybierając czekoladę w sklepie.
<laughs> Tak.
A da się wybrać inną czekoladę, czy niestety w sklepach jest trudno dostępna?
No, gama czekolady jest bardzo, bardzo, bardzo duża. W tej chwili, tak jak stały się modne przykładowo browary małe, które robią smakowe piwa po prostu, w tej chwili uzyskują dobry potencjał na rynku.
Mhm.
Tak samo każda cukiernia. Ja przykładowo w tej chwili importuję z Belgii, z Francji czekolady, bo naszych krajowych czekolad nie ma, które mógłbym je...
A słyszałam, że belgijskie to najlepsze.
<laughs> Tak, pralinki też teoretycznie.
Niestety.
I teraz przykładowo takim Jakby Mercedesem w cukierni to są pralinki, bo pani zapewne wie, bombonierka, to się kupuje bombonierkę w sklepie. I to są czekoladki, które mają przydatność od 6 miesięcy do roku.
Mhm.
A pralinka u rzemieślnika ma przydatność praktycznie od 7 dni do 3 tygodni. A najlepsze jest właśnie tak między 5 a 8 dniem. I dopiero to jest poezja smaku i na wszystkich mistrzostwach między innymi są właśnie pralinki do oceny. I tam korpusik jest, ganasz to jest, czyli to nadzienie jest półpłynne, alkoholowe. Jest w ogóle jest to poezja smaku w ten sposób. I w tej chwili w Polsce widzimy renesans czekolady. Ubolewam, że nie możemy odzyskać renesansu marcepanu naturalnego, bo w poprzednim systemie marcepan w Polsce został w ogóle zniknął.
Mhm.
A w tej chwili też pracuję na marcepanie oryginalnym z Lubeki, bardzo dobrym po prostu. I jeszcze jedynym mankamentem polskiego właściwie konsumenta jest to, że nasz konsument może z uwagi na zasobność portfela poszukuje rzeczy tanich. A rzeczy tanie to nie znaczy, że są dobre.
Mhm.
A my akurat jesteśmy producentem, nie powiem najtańszym, ale dbamy przede wszystkim o naturalne składniki.
Mhm.
Praktycznie dodatek jakichś środków konserwujących w naszej firmie w ogóle tego nie dodajemy. Pracujemy chyba, że tu się dodane jako w półprodukcie już, których praktycznie bardzo mało używamy, bo wszystkie rzeczy tworzymy sami, mamy zakład wyposażony super nowocześnie, dlatego tak jak temu powiedzmy 20 lat weszliśmy do Światowej Unii Cukierniczej, przyjeżdżali cukiernicy z zachodu nas szkolić, to myśleli, że myśmy zeszli z drzew po prostu.
Mhm.
I pamiętam, jak byliśmy na Mistrzostwach Świata temu bodaj 20 lat temu, zajęliśmy przedostatnie miejsce i prezes Światowej Unii Cukierniczej, Schuller, tłumaczył nam, mówiąc, no chciałbym, żebyście w ciągu 10 lat znaleźli się w dziesiątce, a myśmy w ciągu 5 lat zostaliśmy mistrzami świata seniorów, juniorów, więc wykonaliśmy ogromny skok temu, że mieliśmy dostęp do maszyn, technologii i mieliśmy jeszcze przedwojennych mistrzów.
Transformacja duża, tak.
Święta pamięć pan Probański, który zmarł w 96 latach, był czynny do końca zawodowo. Oni pamiętali i takie historyjka przykładowo on startował z hoteli bodajże warszawskich, taka znana sieć, i w Wedlu dyrektor walczył, żeby dostać 20 kilo czekolady, żeby mogli oni popróbować, wyjeżdżając do Paryża na konkurs Mistrzostw Świata. W ten sposób to były zupełnie inne czasy. W tej chwili mamy dostęp do surowca nieograniczony, do technologii nowoczesnej, z tym, że polskie cukiernictwo temu kilka lat po otwarciu, po wejściu do Unii, naszych bardzo dużo cukierników wyjechało na zachód.
Mhm. Tak.
Dlaczego tak szybko wyjechali? Dlaczego był taki chłonny rynek? Bo się okazuje, że to zachodnie cukiernictwo owszem powstało we Francji, we Włoszech, ale w Anglii, w Niemczech po prostu oni się cofnęli. Poszli na wygodnictwo, czyli gotowe mieszanki z półproduktów. Wszystko produkujemy i mała różnica jest między zakupem wyrobu w markecie, a wyrobu w cukierni.
Mhm. Mhm.
A u nas jest jednak w zupełnie innym kierunku idziemy i w tej chwili ja przykładowo Szczycę się tym, że wszystkie dekoracje, jakie są na tortach weselnych, urodzinowych, my wykonujemy u siebie w firmie.
Mhm. Mhm.
Możemy wstawić parę plastikową, młodą sobie klient życzy, bo już z czekolady wykonujemy sami.
Ale są już teraz fajniejsze rzeczy, prawda? Jakie właśnie torty najbardziej wybierają pary młode? Może tutaj na koniec tak powiedzmy, jakie smaki, jak wyglądają?
<laughs> To znaczy, to smaki są przeróżne, nie mamy ograniczeń, z tym, że w tej chwili w dalszym robiliśmy tort, między innymi na z pierścionka zaręczynowego kilka lat temu był robiony.
A taki najdziwniejszy tort, który zrobiliście?
Był robiony tort w kształcie słoneczników, to pani młoda sobie tak wymyśliła, a w tej chwili bardzo modne są torty piramidy w środku ze stelażem.
Mhm.
To przychodzi moda ze Stanów. Po prostu w dalszym ciągu jesteśmy już zapatrzeni w naszego przyjaciela <laughs> w Stanach Zjednoczonych i stamtąd przychodzi.
Tak. Ale to są piękne torty, trzeba przyznać.
I tak, z tym, że często stała się moda, szczególnie w Krakowie, że torty są dekorowane żywymi kwiatami. Jest to możliwe, ale jest to technika bardzo trudna, a część firm idzie na łatwiznę i w ogóle już nie powiem, jak dekoruje.
Mhm.
Z tym, że mówię, to jest sztuka, sztuka po prostu cukiernictwo, to tak jak artysta. Jest to wszystko ulotne, dlatego musiałem stworzyć w swojej cukierni profesjonalne studio fotograficzne, w którym mogłem tworzyć wszystkie torty, które są na mojej stronie internetowej. Są wykonane zdjęcia przeze mnie www.ulecha.pl.
A jaka to strona internetowa, gdzie możemy te torty zobaczyć? Mhm.
Także mamy przypadki, że ludzie będąc w świecie zamawiają u nas torty, dyskutują sobie i przyjeżdżają, szczególnie ze Stanów, w Białymstoku robią wesele, przyjeżdżają na wesele, zamawiają to na wszystko przez internet, my tylko dostarczamy w ten sposób.
Zachęcamy do obejrzenia. No to gratulujemy marki.
Także jest, <laughs> no marka jest w miarę znana i walczymy cały czas o utrzymanie tej marki.
Oby się dalej rozwijało. Oby się, panie Leszku, dalej rozwijało. No to super. Gratulujemy też wspaniałej córki, która będzie niebawem następcą, tak, pana?
Tak, tak, jak najbardziej. No moim marzeniem jest, żebym jeszcze pożyję kilka lat i zdrowie mi będzie służyło, żebym swoją wiedzę, którą zdobyłem przez 30 lat zawodu, po prostu mógł opisać w podręczniku dla cukierników.
No to życzymy powodzenia w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, że pan przybył do nas do studia.
Dziękuję.
Moim i państwa gościem był Lech Truskolawski, właściciel cukierni U Lecha. Leszek Truskolawski, już się poprawiam.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo. Ja państwa zachęcam do słuchania Radia Nadzieja 103,6 FM. Dzisiaj nadajemy z Łap. A dzisiaj w naszym programie, taka niespodzianka, wystąpi również grupa, która ma X Factor. Na pewno państwo kojarzycie DP, którzy brali udział właśnie w programie, głośnym programie X Factor. Dziękuję i do usłyszenia za chwilę.